I jeszcze szybkie pytanie od pana Patryka, czy noszenie kaptura na głowie jakoś się łączy z męską elegancją? I tu panuje prosta zasada, która będzie się odnosiła do wielu innych aspektów ubierania się. Zdrowy rozsądek. Więc jak jest <laughs> zimno, jak pada deszcz, jak potrzebujemy tego kaptura, nosimy kaptur. Oczywiście nie nosimy kaptura, nie wiem, w centrum handlowym, kiedy mamy dach nad głową albo kiedy jest ciepło, czy na przykład w tramwaju nie będziemy się ukrywać pod kapturem, bo nie widzę takiego powodu. Mogłoby to dziwnie wyglądać, ale oczywiście we wszystkich wypadkach, kiedy czujemy się tak, że powinniśmy się jeszcze ochronić tym kapturem, to powinniśmy go użyć i nie powinniśmy się tego wstydzić. Podobnie jest na przykład z guzikami w płaszczu. Znajdziemy zasady, które nam powiedzą, jak zapinać te guziki, żeby ten płaszcz dobrze na nas wyglądał. Na przykład pod szyją więcej tego szalika pokażemy, nie zapinamy się przy nogach, żeby on tak ładnie się rozkładał i tak dalej. Ale to nie obowiązuje, kiedy jest mróz, bo po prostu musimy się ochronić. Więc jakby pamiętajcie, zdrowy rozsądek bierze górę nad zasadami męskiej elegancji, dobrego wyglądania. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!